Hej moi drodzy, z tej strony BigMama. Dzisiaj porozmawiamy sobie o oczekiwaniach, stereotypach i o tym, czego wymaga się ogólnie od kobiety. Jeżeli taka tematyka Was interesuje, zapraszam do oglądania dalej. Dzisiaj będę chciała Wam opowiedzieć swoją historię, która się oczywiście zmieniała na przestrzeni lat, kiedy kształtowałam swoje wyobrażenia, poglądy i ogólnie wpletę w to stereotypy i oczekiwania odnośnie kobiety, które po prostu ma społeczeństwo i które ma w sumie pewnie każda z nas. Ogólnie wyszłam za mąż bardzo wcześnie, w wieku dwudziestu trzech lat, <laughs> więc w tych czasach no to, to jest po prostu jeszcze taka młoda, niedoświadczona osoba, ale ogólnie ja wiedziałam, że to już jest ten czas, że jestem pewna i po prostu chcę razem ze, wspólnie ze swoim wtedy narzeczonym budować nasze razem życie. W wieku dwudziestu trzech lat wyszłam za mąż i obecnie będę świętowała trzydzieste swoje piąte urodziny i mam już właśnie czwórkę dzieci, małżeństwem jesteśmy praktycznie dwanaście lat. Więc na przestrzeni tych lat bardzo dużo się wydarzyło, bardzo dużo też się zmieniło i tak naprawdę cały czas kształtowałam swoje właśnie tak jakby poglądy, przemyślenia i to, w jaki sposób chcę budować właśnie swoją rodzinę, swoje małżeństwo. I dzisiaj Wam troszeczkę opowiem, cofnę się do mojej pierwszej pracy, którą y, z biegiem lat rzuciłam. Kiedy urodziłam swoje pierwsze dziecko, oczywistym dla mnie było to, że będę chciała z nim być jak najwięcej czasu, ale z drugiej strony wiedziałam, że kiedy skończy mi się urlop macierzyński, wrócę do swojej pracy, no bo to jest takie naturalne. Powiem Wam, że w tym czasie były różne, różnego rodzaju właśnie kampanie Mamo, wracaj do pracy i powiem Wam, że nawet przez chwilę sobie nie pomyślałam o tym, żeby jakoś, nie wiem, ten urlop może przedłużyć, zostać dłużej z dzieckiem w domu, bo po prostu było tak to wpojone, że po macierzyńskim trzeba po prostu wrócić do pracy. I tak też się stało, kiedy skończył się urlop macierzyński, moje dziecko miało, wtedy jeszcze nie było rocznego urlopu, tylko pół, półroczny, więc kiedy moje dziecko miało około dziewięciu miesięcy, ja wróciłam do pracy na pełen etat plus nadgodziny, więc można powiedzieć, że praktycznie cały dzień byłam w pracy. Kiedy wróciłam do pracy, ogólnie przeżywałam taki właśnie ciężki czas, bo ogólnie miałam bardzo dużo obowiązków w domu, miałam dużo obowiązków w pracy, no i jeszcze jakieś tam obowiązki małżeńskie, jeszcze żeby coś zrobić ze sobą. I stwierdziłam, że jakoś kurczę, no nie jestem w stanie pogodzić tych wszystkich swoich ról naraz, a jeżeli próbuję, no to wiadomo, że jakaś cierpi i w tamtym momencie bardzo cierpiała relacja nasza małżeńska, ogólnie taka właśnie relacja mąż-żona, bo po prostu stwierdziłam, że odsuwam to troszeczkę na dalszy plan.
No i tak to było, więc wiecie, kiedy się nie zabiega o małżeństwo, no to po prostu jest coraz gorzej. I stwierdziłam, że po prostu chciałabym coś zmienić, ale nie wiem jak. I przyszła do mnie wtedy moja koleżanka i ona miała też dziecko w tym samym wieku co ja. Powiedziała, że chce zrezygnować z pracy na rzecz tego, żeby zająć się dzieckiem w domu, poświęcić mu ten swój czas. I kiedy ona to do mnie mówiła, to tak jakby we mnie, nie wiem, coś uderzyło i stwierdziłam, że wow, i nie wiedziałam, że tak można. Miałam to tak głębokie właśnie przekonanie, że kobieta po prostu zaraz po macierzyńskim musi wrócić do pracy, że nawet nie wzięłam takiej uwagi, takiej decyzji pod uwagę. Więc mówię, kurczę, ja też bym tak chciała. I właśnie kiedy ona poszła, tak cały czas to gdzieś w mojej głowie siedziało i stwierdziłam, że chciałabym zrezygnować ze swojej pracy. No i tak przygotowałam się do rozmowy ze swoim mężem. No i właśnie powiedziałam mu o tych oczekiwaniach swoich, o swoich odczuciach, jakie mam, że po prostu właśnie kiepsko się dzieje. Chciałam mieć, wiecie, wpływ na wychowanie swojego synka, a właśnie tutaj chcę zaznaczyć, że mój syn jest wcześniakiem, więc kiedy on się pojawił na świecie, wszystko takie, wszystko zaczął robić bardzo późno, miał rehabilitację, więc to macierzyństwo było takie troszeczkę stresujące. No i stwierdziłam, że kiedy wróciłam do pracy, tak naprawdę nie widzę tego jego najlepszego właśnie momentu, kiedy zaczyna raczkować, kiedy zaczyna siadać, mówić jakieś swoje pierwsze słowa. I stwierdziłam, że nie chcę, nie chcę tak i ustaliłam z mężem, że jednak damy jakoś tam radę finansowo, będzie na pewno ciężko, bo nam odpadnie cała jedna wypłata, więc zrobiliśmy właśnie taki budżet domowy, czy po prostu damy radę się utrzymać, no i tam po podliczeniach wyszło, że jakoś tam damy radę, więc ja zrezygnowałam ze swojej pracy i to było takie pierwsze boom. Jeżeli chodzi o właśnie społeczeństwo, w którym żyłam. Po pierwsze, nauczyciele powiedzieli, że, że to jest kiepska decyzja, że później nie znajdę pracy, że jak można zrezygnować z pracy, kiedy ona właśnie no, jest tak praktycznie podana na tacy. Um, moi rodzice też byli przerażeni, że no, rzucam to wszystko na rzecz, żeby siedzieć z dzieckiem w domu. No i nawet w sumie no, moi najbliżsi też się łapali za głowę, więc tak, więc tutaj właśnie mogłam zobaczyć, jakie te stereotypy właśnie są zakorzenione. Um, oczywiście usłyszałam, że nie będę szczęśliwa, że się zaniedbam, y, że nie będę czuła się dowartościowana y, i takich właśnie dużo y, rzeczy i poniekąd tak było, troszeczkę to w mojej głowie właśnie się działo i naprawdę musiałam się długo z tego leczyć.
Żeby mieć takie przeświadczenie, że to, co robię, jest bardzo dobre. I teraz już wiem, że na ten moment, jeżeli bym urodziła jakieś tam kolejne dziecko, to też bym chciała zostać w domu, ale na pewno już bym nie miała takich rozterek, bo właśnie to sobie w głowie przepracowałam i wiem, że zostanie z dzieckiem w domu to jest tylko taki pewien etap, który po prostu ja chciałam przeżyć z nim, poświęcić się właśnie temu, a tak naprawdę po kilku latach no przecież mogę wrócić do pracy, mogę w dalszym ciągu się rozwijać, kształcić, dbać o siebie i dbać o tą relację, więc te właśnie obawy, które miałam wcześniej, tak naprawdę były bezpodstawne, ale właśnie zostały one tak głęboko zakorzenione, że gdzieś tam właśnie, kiedy miałam gorszy dzień, one po prostu wracały. I myślę, że większość z nas właśnie czuje się tak, nie? Że czasami właśnie czuje się niedowartościowana, smutna może z tego powodu, że na przykład studiowała dużo lat, a teraz siedzi z dzieckiem w domu, tym bardziej właśnie, że nasze takie społeczeństwo no, postrzega osobę, która jest z dzieckiem w domu, jako taką kurę domową. Drugą taką rzeczą, którą możemy zau- zauważyć, jest to, że kiedy mamy już jedno dziecko, no to wszyscy się pytają, kiedy jest drugie, kiedy jest drugie. Więc ja ogólnie szybko też zaszłam w ciążę, bo wiedziałam, że e, chciałam mieć taką mniejszą różnicę wieku. Urodził się drugi chłopiec, więc jak wiecie, jakie pojawiło się trzecie pytanie, kiedy dziewczynka? Macie już chłopców, brakuje Wam tylko do szczęścia dziewczynki. Oczywiście tak nie, nie uważałam, ale z, tak w głębi serca właśnie bardzo chciałam mieć tą dziewczynkę. Więc też zdecydowaliśmy się już szybko na trzecie dziecko. Trzecim dzieckiem okazał się chłopiec. I powie-, teraz sobie wyobraźcie, że przez całą ciążę ogólnie mm, słyszałam takie opinie, że to teraz musi być dziewczynka, że ojejku, no teraz na pewno będzie dziewczynka. I widzicie, i niby to, to nie są takie jakieś mocne słowa, ale ogólnie gdzieś one są ciągle w podświadomości, że się oczekuje, że już po prostu jak się ma dwóch synów, no to w końcu będzie córka. Mm. I tak jak właśnie powiedziałam, niby to nie jest nic mocnego, ale jednak e, kiedy to się słyszy non-stop, to pracuje e, i ma się takie poczucie, kurczę, że jednak bardzo fajnie, cieszę się, że jestem w ciąży, no ale jednak coś brakuje. Kiedy byłam w czwartej ciąży, no to już wszyscy mówili, to na sto procent musi być dziewczynka, i, a ja w głębi już serca właśnie czułam, że to będzie chłopczyk. I więc wręcz byłam czasami wkurzona, jak ktoś do mnie mówił, że, że to będzie dziewczyna, bo niewiele osób właśnie sobie zdaje sprawę, że ogólnie kobieta, kiedy jest w ciąży, ona martwi się ogólnie o siebie, o swoje dziecko i taką jedną główną myślą, która ona ma chyba w głowie, to jest to, żeby to dziecko było zdrowe, a nie żeby to była dziewczynka, czy żeby to był chłopiec.
Więc ogólnie na dzień dzisiejszy mam czterech chłopców, jestem szczęśliwą mamą, jestem szczęśliwą żoną, ale właśnie te stereotypy, które są nam wpajane od najmłodszych lat, że y, dziewczyna musi wyjść za mąż, musi urodzić dziecko, musi iść do pracy, nie wiem, rozwijać się, zadbać o siebie, zrobić jakąś tam karierę zawodową. Po części sprawiają to, że my ciągle czujemy się z-, za coś odpowiedzialne i że musimy coś zrobić. A tak naprawdę ja dzisiaj Was chcę zachęcić do tego, aby żyć swoim życiem po swojemu, jaki macie plan. To, że ja zostałam z dzieckiem w domu, nie znaczy, że Wy musicie z dzieckiem zostawać. To, że ja mam czwórkę dzieci, to nie znaczy, że Wy tak musicie. Mm, właśnie chcę Was zachęcić do tego, aby po prostu żyć, e, zgodnie ze swoimi wartościami, ze swoimi przekonaniami, e, i z tym, co czujecie po prostu w głębi serca. Bo jeżeli będziecie tak żyć, to tak naprawdę Wy będziecie szczęśliwi, a nie Wy będziecie uszczęśliwiać inne osoby. Bo ogólnie fajnie żyć takim życiem, żeby ono było właśnie przepełnione, e, szczęściem, które jest w Was. Pozdrawiam Was wszystkie bardzo serdecznie. Jeżeli będziecie chcieli <laughs> usłyszeć jeszcze więcej historii z, z naszego życia, piszcie w komentarzach. Zapraszam oczywiście do subskrybowania mojego kanału, a na dzisiaj się z Wami żegnam. Cześć i do zobaczenia za tydzień w sobotę.